Potrzebuję do tego kompresora wyłącznik ciśnieniowy. I to są właśnie akcesoria do tego wyłącznika. W oryginalnej wersji to był siłownik pneumatyczny stosowany u czekola- czekoladziarzy. Ciekawe, czy czekoladziarze go jeszcze rozpoznajecie. Swego czasu żem go załatwił, chociaż synek mówi, że to się tak nazywało kiedyś, a teraz to się nazywa, że ukrot. Że was tam wstyd nie było dać siłownik mi do ukradzenia z urwanym tłokiem. No ale nic, załatwiłem to załatwiłem. Działam z tym dalej. Siłownik jako wyłącznik ciśnieniowy będzie dalej żył. I wspomnienia po czekoladziarzach dalej będą żywe. A to już wiadomość do Daniela. Daniel, ten trzpień w tym siłowniku był bardziej krzywy niż fajka albo saksofon. Wyprościłem go w śrubsztaku i idzie na zero. Nie wierzysz? Może okrupniczek, żeby tradycja dalej istniała. Ale ze mnie pierun, nie takie sikej. Furt czuję smak tego krupniczka, coś wtedy przyniósł za ten wyproszczony wał, co przed proszczeniem bardziej krzywy być już nie mógł. A jednak było, <clears throat> było zero na czujniku. Siłownik dostał nowy tłok, nowy uszczelniacz, cylinder, cylinder stary. Z ciekawszych rzeczy sprężyna będzie w środku, później już nie będzie widzieć. Czy widać i nie będzie później już, bo będzie w środku.
No i cóż tu więcej? A, szczegół, pytanie do czekoladziarzy. Ciekawe, czy jeszcze pamiętacie, z czego to jest. Gdzie to było zamontowane i co to robiło. Jestem skłonny krupnik postawić temu, co przyjdzie na to. No ale już to odkładam na bok. A to już jest kompletny kontroler ciśnienia do tego mojego kompresora. Zamontować, podłączyć przewody elektryczne, podłączyć powietrze i gotowe. Pełna regulacja. No i cóż tu więcej rzec. Podobny system sterowania, tylko że na hydraulice, żem zrobił w roku, to było chyba tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Tamto pracowało tak, że powiedział, na hydraulice, a ten akurat prac-, będzie pracował na pneumatyce, aczkolwiek jakby go podłączył pod hydraulikę, będzie tak samo działał. No i to wszystko co do kontro-, kontrolera ciśnienia na kompresorze. Niektórzy to nazywają predostatem, niektórzy manometrami, y, kontaktowymi, niech to nazywa kto jak chce. Mnie te moje systemy po prostu działają. Wszystko jest z apartu. Tu nigdzie nie ma nic nowego. Ta sprężyna to jest sprężyna zaworowo z głowicy z tego samochodu, co teraz jest z tego silnika sprężarka.